Jesteśmy w Parku Śląskim w Chorzowie, gdzie w kultowym klubie muzycznym Leśniczówka i w jego otoczeniu co roku odbywa się wydarzenie artystyczne Full Moon Art Fest.
Jesteśmy na imprezie Full Moon Art Fest. Jest to trzecia edycja. E, wystawa jest takim, można powiedzieć, spontanicznym, oddolnym działaniem, e, bardzo e, środowiskowym. Po prostu skrzykujemy się tutaj e, w większej grupie artystów, budujemy sobie e, wystawę, sprowadzamy muzyków, e, no i tego dnia po prostu się bawimy. Mamy ognisko, warsztaty, różnego rodzaju pokazy, więc każdy daje coś od siebie, no i z takiej mieszanki tworzy się dzisiejsze e, wydarzenie.
Oparta o ciebie, miecz rozdzierający twoje serce.
Tutaj właśnie się odbyły warsztaty z rysunku intuicyjnego, podczas których uczestnicy przede wszystkim skupiali się na linii melodycznej, na zmianie tempa muzyki, no i działali spontanicznie, także nie skupiając się na tym, co tworzą, tylko na samym procesie.
Wystawa w tym roku składa się z trzydziestu czterech autorów. Jest to wystawa interdyscyplinarna, ma ociągać fotografię, działania performatywne, malarstwo, rzeźbę, multimedia. Tematem tegorocznej wystawy jest bezsenność. No i ten temat artyści na swój sposób próbowali interpretować.
Jedną z prezentacji artystycznych tego wieczora zaproponował skład muzyczny Cisi.
Sosem zapach zbutwiałych liści, zapach nadchodzącego deszczu.
Biorąc pod uwagę temat, czyli bezsenność, pełnię, pomyślałam sobie, że chciałabym spróbować połączyć wszystkie pasjonujące mnie działania za pomocą cudownej muzyki Łukasza Maloka i mojej. Chciałam po prostu poddać się temu, co może przynieść muzyka, temu, co może przynieść obraz i zmierzyć się z malarstwem na żywo do projekcji, która też jest złożona z różnych poszukiwań tańca w naturze i też tak naprawdę przeplatania się żywiołu w żywioł. Też nasz jeden z utworów Natura też opowiada o przemianach, które zachodzą właśnie wokół nas, o cykliczności i też taki duch przyświecał mi, kiedy komponowałam obrazy, w które staraliśmy się tak naprawdę wpleść tkankę muzyczną niejako jako uzupełnienie, ale też zmierzyć się z tańcem na żywo, który prowadzi to wszystko.
Są to wszystko utwory napisane przez nas, wydane na pierwszej płycie Inkaust, <laughs> tak, zachęcamy do kupowania, słuchania.
Inkaust. Tak, tam pojawiły się teksty Clarisy Pinkoli Estes, tłumaczonej z książki Biegnąca z wilkami, a także poezja Bolesława Leśmiana, więc jesteśmy tacy zainspirowani generalnie też twórcami, którzy w stronę natury się zwracają.
No tak, no Full Moon to jest dla nas takim pewnym rama, ramami tematycznymi imprezy. Tutaj skupiamy się głównie, jeżeli chodzi o e, wystawę, o interpretacje artystyczne, na takim pewnym, e, pewnej rytualności, e, rdzenności, e, czarach, magii, wszystko co związane e, z potrzebą duszy właśnie staramy się zawrzeć w tej imprezie, a także w pracach biorących udział w naszej zbiorowej wystawie.